Gdy typowe końce chcesz kupić tanio, legalnie, nie martw się, ja wiem gdzie, zaraz ci powiem. Link w opisie moim jest sprawny, pewny, bezpieczny. 5% bierz więcej i nie przejmuj się. Po 3 miesiącach zmartwychwstał. Wraca, by głosić o tym, co znów pokaże FIFA. Nie zobaczymy wpadek, tak można bez końca oglądać, jak się pogrąża.
W razie przedawkowania niezwłocznie skontaktuj się z psychiatrą lub skonsultuj się z farmaceutą.
Co się wczoraj działo?
Trzeźwa piłka!
Here is your ball.
Ta wspaniała akcja! Wszyscy widzimy, że po tej bramce zawodnikowi nabęczniały piersi.
Pomocy! Uwolnijcie mnie stąd! Nic wam nie zrobiłem! Jak sami Państwo widzą, dzisiejszy trening tego zawodnika jest niezbyt intensywny. Zobaczmy, co działo się wcześniej. To zjawisko niepowtarzalne, nieczęsto nam się zdarza, rzadko, a właściwie to jeszcze nigdy nie widzieliśmy takiego piłkarza, który podejmuje wysiłek interakcji z manekinami. Cóż za poświęcenie dla dobra drużyny. Ze stadionu Camp Nou Jarosław Kuźniar. A właściwie to dzisiaj, puśćcie mnie! Jeden piłkarz postanowił zmienić bieg wydarzeń. To Wayne Rooney! Nareszcie mogę uwolnić się z tej parszywej pułapki. Tyle miesięcy walki o wolność. Muszę zdążyć na półfinał Ligi Mistrzów. Jeszcze tylko.
Halo? Straciliśmy połączenie z naszym reporterem. Halo, Jarku?
Stary, nic tu po mnie, ja schodzę. Dobra, tylko uważaj, osłaniam cię. E?